Star Wars Holiday Special. Cześć, z tej strony Ormando i witam was bardzo serdecznie w Wigilię, więc wszystkiego najlepszego na święta. A jaki mógłby być temat na święta najlepszy niż Star Wars Holiday Special, którego powiem wam, że już żałuję, że chciałem <laughs> tego tematu się podjąć, bo kiedy odświeżałem sobie to wspaniałe arcydzieło, no to jednak jest ciężko. Półtora godzinny film, który powstał w 78 roku, wyszedł w listopadzie, czyli przed świętami. No wiecie, rok wcześniej były Gwiezdne Wojny, wyszły pierwsze Gwiezdne Wojny, pojawił się szał, szajba po prostu na Star Wars. Więc jak telewizję, to znaczy no tam to był film telewizyjny, jak postanowili spieniężyć ten sukces, jakim były Gwiezdne Wojny? Ano tak, że zrobią film na święta w świecie Gwiezdnych Wojen, którego George Lucas się sam wstydzi. Oczywiście on tam nie reżyserował tego filmu, no ale gdzieś tam oczywiście była to jego franczyza, <laughs> więc gdzieś na to przyzwolił. I nawet kiedyś wypowiedział się, że gdyby miał wystarczająco dużo czasu i młotek przy sobie, to by każdą kopię tego filmu zniszczył. Teraz jest internet, więc można znaleźć ją w internecie, to wspaniałe arcydzieło kinematografii. Ale o czym opowiada Star Wars Holiday Special? Pewnie pomyślicie sobie, a o świętach i postaciach z Gwiezdnych Wojen podczas tych świąt. No nie do końca, bo tutaj nie ma świąt jako takich, jako świąt Bożego Narodzenia. Chodzi tutaj o tak zwany Dzień Życia. Dzień Życia, czyli takie święto Bożego Narodzenia na planecie Wookich. I cała fabuła skupia się na tym, że Han Solo wraz z Chewbaccą próbują dotrzeć na rodzinną planetę Chewbacki, właśnie na to święto, na to święto. Wspaniały pomysł. Cóż za przepiękny pomysł, żeby tutaj wstawić postacie z Gwiezdnych Wojen do jakiejś świątecznej produkcji, prawda? No nie. <laughs> Zobaczymy, jak wygląda standardowe życie Wookich. A wygląda jak standardowe życie rodziny telewizyjnej z lat 70., 80. I co się stało z twarzami tych Wookich, tej rodziny Chewbacki? Nic dziwnego, że on cały rok lata po galaktyce z Hanem Solo i wraca tylko na jeden dzień świąt. No zobaczcie te mordy. Wiecie, Chewbacca, no to z jednej strony wysoki pies z niego, wysoki Wookiee, który no z jednej strony jest przerażający, ale z drugiej strony no chcesz się do niego przytulić, bo jest po prostu taki fajny, tak? A ci to po prostu wyglądają jak jakieś wyciągnięci z najgorszych koszmarów. No i wiecie, zwykła rodzinka sobie tam spędza czas, mama coś szykuje na święta, dzieciaki oglądają tańce?
I prawie cały film jest taki. <laughs> Będziemy widzieć piosenki raz na jakiś czas tego typu. Teraz troszkę bardziej możemy się przyjrzeć Markowi Hamillowi, czyli Luke'owi Skywalkerowi. Czy on ma pomalowane rzęsy?
What's up? Chewbacca. Yeah, well, bring him to the screen. I want to say hello to him. You don't know where he is?
I co tam jakieś hologramy w Nowej Nadziei i tak dalej? Normalnie mają telewizory na planecie Łuki, gdzie oglądają programy kulinarne z kosmiczną wersją Magdy Gessler i tak sobie tam szykują jedzenie normalnie. Ciekawe, ile mają potraw na swoją tą pseudo-wigilię. I w dużej mierze ten film skupia się na tym, że ktoś coś ogląda. I tutaj właśnie najpierw oglądaliśmy te dziwne występy, teraz oglądamy program kulinarny, jeszcze kilka różnych ekranów, gdzie po prostu bohaterowie coś oglądają. To jest właściwie, tak myślę, że połowa tego filmu. Ktoś coś ogląda w telewizorze, a my oglądamy, <laughs> jak ktoś coś ogląda w telewizorze. To prawie jak streamy z gier. I to jest chyba moja ulubiona scena z całego filmu, czyli jeden z Wookiech dostaje <laughs> prezent. Prezent, który polega na tym, że to jest taka maszyna do oglądania soft porno. <laughs> No, zobaczcie.
Kind of hard to explain. It's a wow, if you know what I mean. Happy Life Day. I do mean Happy Life Day.
Secret. I find you adorable. I'll tell you a secret. I find you adorable. I find you adorable. I find you adorable. I don't need to ask how you find me. You see, I am your fantasy. I am your experience. So experience me. So experience. I am your pleasure. So enjoy me together. This is our moment together in time. That we might turn this moment into an eternity.
I a propos oglądania czegoś, więc teraz dzieciaki, te małe Łuki, zaczynają sobie oglądać bajkę, kreskówkę. I mamy tutaj kreskówkę z Gwiezdnych Wojen, którą wiele osób wspomina, dlatego że było to pierwsze pojawienie się Boby Fetta. I zresztą to, jak tutaj Boba Fett wygląda w tej kreskówce, no przywołuje to, jak wygląda teraz Mandalorianin, bo bardzo podobny karabin, zresztą sam kolor zbroi, kolor hełmu bohatera. No widać, że tutaj twórcy Mandalorianina, czyli Jon Favreau Po prostu inspirował się tym wyglądem pierwszej wersji Boby Fetta z tej właśnie kreskówki. Wiele osób uważa, że to jest najlepszy moment Star Wars Holiday Special. I chyba tak jest, ale z drugiej strony, no zobaczcie chociażby na inne postacie. No Han Solo <laughs> wygląda jak po wylewie, Mark Hamill ma gały, jakby po prostu wciągnął nie wiem ile kokainy, pewnie Carrie Fisher mu ten, no może za wcześnie na takie dowcipy, może Carrie Fisher mu coś tam użyczyła, ale no nie jest to zbyt dobre, no to tak jakby w śmieciach znaleźć, nie wiem, no kawałek starej wędliny, <laughs> no. No nie jest to też śmieć, ale no ma troszkę może większą wartość, no nie wiem. Nie wiem, do czego to przyrównać. Do domu Wookiech wpada Imperium i wszystkich rozstawiają po kątach, czekają na Hana Solo i Chewbaccę, żeby ich pojmać, jak tylko przybędą. No ale jak można się spodziewać, Han i Chewbacca po prostu biorą sprawy w swoje ręce i uwalniają rodzinę i wszystko jest dobrze i w porządku. I teraz <laughs> mamy chyba najbardziej, no może nie, tamta wcześniejsza jednak była bardziej cringe'owa scena, ale zwróćcie uwagę na twarze, bo Carrie Fisher tutaj zaczyna śpiewać kolendę, powiedzmy, taką świąteczną piosenkę, towarzyszy jej Harrison Ford i Mark Hamill i spójrzcie tylko na te twarze, jak oni nie chcą tutaj być, jak po prostu, jak widać, że ktoś im zapłacił, Mark Hamill tam już odpływa po prostu, Harrison Ford to jakby mógł, to by wszystkich po prostu gołymi rękami pozabijał. Carrie Fisher to w tamtym okresie to było wszystko <laughs> jedno, co się wokół niej dzieje, ale no, te twarze mówią same za siebie, jak odbierany przez aktorów był ten Star Wars Holiday Special. Nie wiem, czy tam była jakaś klauzula w ich kontrakcie do oryginalnych Gwiezdnych Wojen, że oni muszą zagrać w jakimś takim barachle czy coś, ale no widać po prostu po ich minach, że no oni nie chcą tutaj być i nie dziwię im się wcale. A rodzina Wookiech siada do obiadu i to jest koniec Star Wars Holiday Special. What the hell? Co tu się w ogóle działo? Co to jest? Najlepsze jest to, że nie wiem, ile ten filmik potrwa, ale nie przypuszczam, że dłużej niż kilkanaście minut, a ten film trwa półtorej godziny, więc wyobraźcie sobie, to jest wszystko, co się dzieje w tym filmie, tak naprawdę skrócone przeze mnie, złożone tak naprawdę w ten jeden element i chyba wystarczy tego typu oglądanie, bo jeżeli ktoś z was nawet dla beki chciałby sobie to obejrzeć, to te półtorej godziny jest stanowczo za długie, bo jest tutaj za mało tych takich bekowych scen, żeby po prostu móc sobie posiedzieć luźno i po prostu, nie wiem, z ziomeczkami się pośmiać z czegoś śmiesznego, co kiedyś wymyślono na fali popularności Gwiezdnych Wojen, bo to trwa, kurde, półtorej godziny, półtorej godziny po prostu nudy najzwyczajniej w świecie, a raz na te 10, 15, 20 minut zadzieje się coś, z czego można po prostu pocisnąć sobie bekę, więc nie polecam wam w ogóle Star Wars Holiday Special, choć jak bardzo ktoś chce, to można to gdzieś tam wygrzebać nawet na YouTubie, bo to już ma każdy gdzieś, to niech to leci i w ogóle niech to ludzie wrzucają już chyba George Lucas stwierdził, nie no, wszedł ten internet, to nie da się tego <laughs> młotkiem wszystkiego zabić, no to już niech tam sobie leci i to tak naprawdę tyle. Tak naprawdę tyle. Dziękuję wam bardzo. Jeszcze raz życzę wesołych świąt wszystkim. Maraton nadal trwa pomimo świąt, więc mam nadzieję, że gdzieś tam między karpiem a pierogiem się wstrzelimy. Może postaram się wcześniej wrzucać trochę te filmy, żeby tam nikomu tyłka <laughs> nie zawracać. Tyłka nie zawracać przy stole wigilijnym i tak dalej, przy świątecznym stole z rodziną. Także życzę wam wesołych świąt, spędźcie je z rodziną, bo to jest najważniejsze i niech moc będzie z wami.
We celebrate a day of peace, a day of harmony, a day of joy we all can share.